Dzień trzeci, dzień drugi jazdy. Czas zacząć. Jesteśmy już prawie przygotowani. Iza dzisiaj będzie jechała ze mną. Właśnie zakłada buty. Zobaczymy, jak to pójdzie. Bo Iza dopiero będzie się uczyła dzisiaj. Drugi raz w życiu na nartach. Będzie wesoło. Do zobaczenia na stoku. Iza, co powiesz? Jak się czujesz drugi raz w życiu?
Miło było was poznać. Także
Widziałem to w lewe.
Nie widziałem, ale widzę, że jesteś dobrze ośnieżona. Iza została na dole Chopoku. Potrenuje sobie sama. Ja sobie w tym czasie yy, pozjeżdżam trochę w swoim tempie. I tak już nie byłem jej tam potrzebny, nic bym jej nie nauczył, po prostu czas na praktykę. Tutaj troszkę to przyspieszę, żeby nie trwało to aż tyle czasu, te moje przygotowania. Hmm. Ciekawa rzecz, którą zauważyłem, to jest taka, że jest mnóstwo narciarzy biegowych po tej stronie góry. Jest ich chyba nawet więcej niż narciarzy zjeżdżających na, na nartach. To jest ciekawe. Kolejne przyspieszenie, żeby tyle to nie trwało. Dojechałem właśnie do czerwonej trasy. Rozpęd, nabieram prędkości. Jak widać, warunki są świetne po prostu. I, i zapraszam do posłuchania muzyczki i cieszenia oczu tym pięknym widokiem.
Jak widać, warunki wymarzone, prawie zero ludzi. Stok bardzo słabo wy-, wyjeżdżony. Prędkość można osiągnąć prawie maksymalną, bez żadnego stresu, że się zaraz wpadnie na lód. Tutaj widać, jak mnie narciarz jeden wyprzedził z niemałą prędkością. A ja sobie jadę dalej i cieszę moje oczy tym pięknym widokiem.
Ja już dojeżdżam do końca trasy. Nie wiem, ile to dokładnie, jak długi był to zjazd, ale miał pewnie z ponad dwa kilometry, ponieważ całe nagranie bez przyspieszeń trwało osiem minut. Jestem na dolnej, na dolnej stacji kolei gondolowej. Za chwilę przechodzę na drugą stronę. Zjadę sobie jeszcze parę razy bez Izy na różnych stokach. Już nie będę tego pokazywał, żeby was nie zanudzać. I za chwilkę dołączam do Izy i troszkę razem z nią pojeżdżę.
Dzień drugi jazdy za nami. Przeżyłam. Nie połamałam ręki ani nogi. Kuba parę razy sobie gdzieś pojechał, bo już nie mógł wytrzymać ze mną.
Dobra, dobra. Kto narzekał i krzyczał, że nie będzie jeździł?
Nieprawda, to nie ja.
A narty jakie były? Mądre czy głupie?
<laughs> Nieważne. Przeżyłam.
No, najważniejsze, że udało się nam nie pokłócić. Ja sobie pojeździłem, zegarek mi pokazał, że zrobiłem ponad pięćdziesiąt kilometrów. I pff, pogoda była po prostu wspaniała. I, a jeszcze kolejną zaletą jest to, że prawie w ogóle ludzi nie było. Mój TikTok z, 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 o tym, jak opowiadam, że nie ma ludzi, pobił po prostu rekordy oglądalności, bo takie warunki się nie zdarzają na co dzień. Więc podsumowując, było po prostu wspaniale, no, żyć nie umierać.
A ja się nie mogę doczekać zakwasów jutrzejszych.
I po jutrzejszej jazdy mam nadzieję, że będziesz lepiej sobie radzić, bo w czwartek w planie atak na sam szczyt Chopoku.
<laughs> Tak, juhu.
No, to dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że było chociaż trochę ciekawie i do zobaczenia jutro.